Wenezuela, kraj największych rezerw ropy na świecie. Jedna decyzja militarna zmienia bieg polityki międzynarodowej. Ale co jeśli to, co oglądasz w wiadomościach, jest tylko przykrywką dla dużo większego planu? Oficjalna narracja mówi, że Stany Zjednoczone uderzyły w Wenezuelę, aby udaremnić reżim przestępczy, walczyć z narkotykami, zabezpieczyć demokrację. Jednak informacje z rynku i reakcje finansowe pokazują coś innego. Ceny ropy spadają, mimo iż konflikt powinien je podbijać. Wenezuela od lat jest pod presją sankcji i embarga, zwłaszcza wobec PDVSA, czyli państwowej spółki naftowej. Ograniczenia doprowadziły do cięcia wydobycia, logistycznego chaosu, problemów z eksportem ropy czy brakiem podstawowego sprzętu do rafinacji. Co jeśli obecna interwencja to nie przypadek, ale kluczowy krok w kierunku przejęcia kontroli nad zasobami, które od lat są niewydobyte i pomijane przez globalne korporacje? Według oficjalnych przekazów Maduro został pojmany i będzie sądzony w Stanach Zjednoczonych. Rubio twierdzi, że Stany nie będą rządzić Wenezuelą, ale będą naciskać na reformy. Ale spiskowa wersja pyta, czy naprawdę nie chodzi o kontrolę nad największymi złożami ropy? Pomyśl, amerykański atak bez formalnej wojny. Cena ropy spada mimo geopolitycznego impulsu. Maduro jest na procesie w Stanach. To wygląda jak granie partią szachów na najwyższym poziomie, a nie normalna interwencja. Teoria spiskowa sugeruje, że działania w Wenezueli to część większego scenariusza. Zmiana układu sił energetycznych pomiędzy Stanami, Chinami i Rosją, kontrolowanie zasobów bez pełnej okupacji, destabilizacja, która ułatwia inwestycje i partnerowanie nowym firmom. Narracja o demokracji to zasłona dymna. A co jeśli wojsko, dyplomacja i finansowe instrumenty są tylko statkiem przemytniczym, a głównym produktem jest ropa i polityczna dominacja? Ta teoria spiskowa zadaje kilka kluczowych pytań. Czy interwencja była naprawdę konieczna, czy uprzednio zaplanowana? Dlaczego giełdy ropy reagują spadkami? Czy to samo planowanie dotyczy migracji, sankcji i polityki wobec innych państw? Czy narracja o demokracji i zwalczaniu przestępczości maskuje energetyczno-geopolityczne cele? To nie jest oficjalna wersja wydarzeń. To nie jest fakt. To teoria, analiza możliwych motywów i pytań, które rzadko padają publicznie. A teraz pytanie do ciebie. Co jest prawdziwym celem tej operacji? Zasoby, wpływy, a może coś jeszcze? Napisz w komentarzu ropa czy demokracja, bo jedno z tych słów może względem ciebie mówić więcej niż 1000 newsów.